Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, rozpoczynamy Wielki Post, okres szczególny, który ma nas pobudzić do duchowej odnowy i przygotować do przeżycia największej chrześcijańskiej uroczystości świąt paschalnych. W tym roku, roku wiary, czas ten zyskuje wyjątkowy wymiar, stanowi bowiem sposobność do refleksji nad stanem naszej wiary i relacji z Bogiem. Apostoł Paweł powie: oto teraz czas upragniony, oto teraz czas zbawienia. Niech ten czas nie zostanie przez nas zmarnowany. W orędziu na Wielki Post papież Benedykt szesnasty zwraca uwagę, że obchody Wielkiego Postu w kontekście Roku Wiary stanowią dla nas cenną sposobność do medytowania nad relacją między wiarą a miłością. Między wiarą w Boga, w Boga Jezusa Chrystusa i miłością, która jest owocem działania Ducha Świętego i prowadzi nas drogą poświęcenia się Bogu i innym ludziom. Ojciec Święty podkreśla, że wiara jest pierwszą odpowiedzią na miłość Boga. Tę miłość, która potrafi prawdziwie przemienić i wyzwolić nasze serca z niewoli grzechu. Kiedy pozostawimy miejsce dla miłości Boga, uczy dalej Benedykt szesnasty, zostajemy dla Niego upodobnieni, stajemy się uczestnikami Jego miłości. Rozpoczynający się Wielki Post ma być dla nas czasem odnowy i umacniania miłości do Boga. Nasze wejście w ten szczególny czas oznacza zmaganie się z tym, co nas od Boga oddala, grzechem i ludzką słabością. Kościół daje nam wsparcie w tym względzie. Pierwszym jest modlitwa. Nie zaniedbujmy modlitwy osobistej i wspólnotowej. Trwajmy na modlitwie w naszych rodzinach i kościołach, uczestnicząc w niedzielnej Eucharystii, nabożeństwach Drogi Krzyżowej i Gorzkich Żali, które tak bardzo wrośnięte są w polską tradycję i kulturę. Kolejną pomocą jest praktyka postu. Człowiek stanowi jedność duszy i ciała, dlatego w trosce o przemianę całego człowieka trzeba podjąć także wysiłek postu fizycznego, który pomoże rozwiązać krępujące nas więzy niewoli, niewoli nałogów, uzależnień, pragnień i ograniczeń.
Nawet drobne, ale praktykowane konsekwentnie wyrzeczenia i wstrzemięźliwość usposobią nas do lepszego zrozumienia tajemnicy zbawienia ofiarowanej nam przez Jezusa Chrystusa. Wewnętrzna przemiana człowieka powinna także owocować zewnętrznym działaniem. Dlatego w okresie Wielkiego Postu tak ważne i cenne są uczynki miłosierdzia. Wielkopostna jałmużna to nie litość. To nie tylko materialne czy finansowe wsparcie bliźnich w potrzebie. To także braterski gest wobec drugiego człowieka. To pełne troski zainteresowanie, dobre słowo, cierpliwość. Nie bądźmy obojętni i nie żałujmy uczynków miłosierdzia względem siebie. Bądźmy hojni i miłosierni, bo dobro, które dajemy, przemienia nas i tych, którzy je przyjmują. Drodzy bracia i siostry, nie zmarnujmy Wielkiego Postu. W drodze do pracy wstąpmy na modlitwę do kościoła, pójdźmy na rekolekcje i wielkopostne nabożeństwa, skorzystajmy z sakramentu pokuty i pojednania i uważniej wsłuchujmy się w Słowo Boże. Niech te pokutne dni, mające przygotować nas na spotkanie ze zmartwychwstałym Jezusem, będą czasem autentycznej przemiany i nawrócenia. Niech uczynią nas nowymi ludźmi, zbliżą do Boga i umocnią naszą miłość do Niego. O to się modlę razem z Wami, o tę łaskę dla Was i dla siebie. Na owocne przeżywanie Wielkiego Postu serca wszystkim błogosławię.